Reakcje youtuberów na ślimaka Seline. Zapraszam, zaczynamy od Admirosa, zostawcie lajeczka.
Dobra, Slow Seline. Wow, wow, <laughs> nie jesteś jednym z nich. Jesteś nowy.
You need to hide. They are coming.
Oni nadchodzą. Kto?
No właśnie, to jest ciekawe, o kim ona...
Jaka szybka!
O naukowcach czy coś?
Yy, dobra.
Nie wiem.
Kto nadchodzi? To jest dobre pytanie. Oni nadchodzą.
To jest ciekawe, słuchajcie, o kim tutaj jest mowa. Czy to są ci naukowcy? Czy, czy o, chodzi o inne potwory, tak? Juniorski.
Jak sami widzicie, wychodzimy.
<laughs> Się wystraszył.
Nie jesteś jednym z nich. Jesteś tu nowy. Musisz się ukryć, oni nadchodzą. Kto nadchodzi? Co? Co to była za historia? Okej, budzimy się.
Rockydoggy.
Ale tak, otworzyliśmy sobie. O, wow. No tak, przecież tutaj będzie nas ślimak.
A, o co, ale o co chodzi?
You need to hide.
Um,
They are coming.
Okej.
I nie ma.
Um, e?
KreekCraft.
Forgot. What? Oh, hi.
You are new. You need to hide. They are coming.
Who?
Ma akcent taki e, wschodni, rosyjski. They are coming. Przemek.
Twórcom się nie chciało robić gry od nowa i po prostu zaimpl... Nie. Jak to nie jestem jednym z nich? Ja Stinger Flynn jestem! Nieprawda! Nie, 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 ja Stinger Flynn jestem, zostaw mnie. Nigdzie się nie muszę ukryć.
<laughs>
Jak zniknął? No i co? No i co teraz?
TheUrhara.
Ty, zabij go! Zabij go! No, co? No jestem nowy, siema.
<laughs> Nowy student.
Ale gdzie mam się ukryć? Gdzie mam się ukryć?
Nowy student przyszedł.
Gdzie mam się ukryć?
Jezus.
Gdzie, gdzie miałem się ukryć?
SharikanVR.
Otworzyły drzwi. Hello! O! Giń, potworze! Jak to nie jesteś jednym z nich? Tak, jestem nowy. Cześć. Kto nadchodzi? Dzieciaki? Ale ja właśnie przybyłem tutaj po to, żeby je... Wow. Okej, ty to szybki jesteś jednak. Czemu mi się wy... Ej, nie wyłączajcie mi ekranu, no zaczęło się robić ciekawie, no! Wracajcie na plażę znowu, bo mnie coś trafi.
Czoklet.
O, coś tu jest. Elo. Nie jesteś jednym z nich. Jesteś tu nowy. Musisz się ukryć. Oni nadchodzą. Dzięki, ślimaczku, że zamierzasz mnie bić. Przyjemnie. A, I aha, i po prostu koniec naszej scenki.
John B T C.
Arcoiris. Aquí, ¿el caracol? ¿Estará el caracol? Mirad esto, chicos, las pisas. ¡Oh! ¡Está aquí! ¡Está aquí! ¡Está aquí! Eres nuevo. Necesitas esconderte, ya están viniendo. Ya vienen. ¿Quién viene? ¿Quién viene? ¿Pero por qué se ha puesto en, en negro?
Karolek.
Otworzyły, to będzie ślimak, nie? Słuchaj, koleżko. Nie jestem jednym z nich. Jestem nowy. Ja jestem Stinger Flynn. Ej, a to nie jest tak. Musisz się ukryć, oni nadchodzą. A to nie jest tak... O, świetnie spierdzielił. <laughs> Ślimakers. A to nie jest tak, że te wszystkie postacie, czyli Stinger Flynn, y, Szeryf i tak dalej, no może poza Szeryfem, ale Banban, y, to nie są te dzieci?
Wojan.
Jest! Super, udało nam się. Eee. Nie jesteś jednym z nich.
Ale zarąbiste ma zęby ten ślimak, naprawdę.
Musisz się ukryć. Oni nadchodzą.
Takie dziwne.
Co Jest? Uciekł! Uciekł! Co się wydarzyło? Ja przed, ja przed, w poprzednim e, chapterze musi...
Palion i jego dziewczyna.
O Jezus!
Bardzo mnie to wystraszyło.
Zostaw mnie.
Jedzie?
Nie. Co mam zrobić? Zniknął. Jezu, bo on ostatnio właśnie mi naskakiwał na twarz. A, koniec. To była jakaś schiza, to był jakiś sen. Teraz zaczyna się...
Shonyx.
You are not one of them.
That was, to było śmieszne.
What? You need to hide. They are coming.
Ah! Oh no. Where do I need to hide? What?
I mamy Screamiego, dodałem nową osobę. Jeżeli macie kogoś do polecenia, żeby tu dodać, to dajcie znać.
Jest to meduza, czy mogę się...
Jezu, jak on krzyczy.
Nie jesteś jednym z nich. Jesteś nowy. Musisz się ukryć, oni nadchodzą. Kto? Mam supermoce teraz. I czemu ślim... <laughs> Czemu ślimak jest najszybszy?
To by było na tyle. Dajcie znać, która reakcja wam się najbardziej podobała. Pamiętajcie, że w przypiętym komentarzu i w opisie znajdziecie linki do filmów e, youtuberów, którzy tu wystąpili. Koniecznie je sprawdźcie, gorąco zachęcam. I tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli kogoś tutaj brakuje, napiszcie kogo, a z chęcią i z przyjemnością go dodam do tego zestawienia. Teraz wyświetla wam się filmik na ekranie z kolejnymi reakcjami. Możecie obejrzeć, jeżeli chcecie. Do zobaczenia, miłego dnia i pozdrawiam serdecznie.